Wow, zaprosiłyśmy chyba trochę więcej osób, niż mi się zdawało. No dobra, zaczynamy imprezkę. Lixie! Maro, o mój Boże! O, tak dawno cię nie widziałam. Słyszałam o tym, co się stało. Tak strasznie mi przykro. Trzymasz się jakoś? Tak, szczerze to nawet lepiej niż myślałam. Ale nie rozmawiajmy już o tym dzisiaj, dobra? Powiedz mi lepiej, jaki jest najlepszy drink na tej imprezie. Od razu do rzeczy, co? Za chwilkę cię poczęstuję. Smacznego! Mojito? Moje ulubione, skąd wiedziałaś? Stara, <laughs> nie znam cię od wczoraj. Jak ci zbraknie, to zgłoś się do mnie. Ze mną nie zginiesz. Dzięki ci bardzo. Pójdę się rozejrzeć przez chwilę. No to zaczynajmy.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you order drinks, alright, me got so high, high, high.
Ej, nieźle tańczysz, Maro. Zmieniłaś się trochę od ostatniego czasu, kiedy cię widziałem. O, naprawdę? A to niby pod jakim względem? No wiesz, wyładniałaś i w ogóle ostatni raz widzieliśmy się chyba w podstawówce. <laughs> To prawda. Ty za to nic się nie zmieniłeś.
Ha? Co masz na myśli?
Nic takiego, Tyler. Chyba pójdę trochę dalej.
Powiedziałem coś nie tak? No, masz teraz cycki, naprawdę wielka tragedia.
Maro? Boże, jak mnie wystraszyłaś, Goti! Myślałam, że to Tyler ze mną idzie. Minęło tyle lat, a on dalej jest takim samym debilem jak w szóstej klasie. Walić Tylera! Potańczymy trochę? Z chęcią.
Hello, przesuń się, typie.
O, masz jakiś problem?
Tak, twoje grube dupsko na mojej drodze.
<laughs> Że co, przepraszam? Przyjdź sobie naokoło, masz pełno miejsca.
A ty masz tyle samo miejsca, co ja. Ale jak widać, twój wielki łeb dalej się nigdzie nie mieści.
No nie no, laska, przesadzasz.
Uważaj, co mówisz, skarbie. Jest tu tak ciasno, że nie trudno o nadepnięcie komuś na ogon.
Jezu, dobra, przesunę się już, wariatko. Tylko mnie zostaw.
Z drogi, wełniaro. Uważaj, jak leziesz. No proszę, proszę. Nie wiedziałam, że będzie tak trudno się do was dopchać. Chciałam tylko zobaczyć, jak miewa się moja była przyjaciółka. I jak widać, dalej przyjaźni się z tobą. Lili, błagam cię, chociaż tą jedną noc powstrzymaj się od swoich głupich tekstów. Och, no już, nie denerwuj się tak, bo ci żyłka pęknie. Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo mi przykro widzieć, jak nisko upadłaś. Aż do takiego poziomu, by przyjaźnić się z tą lesbą. Jak ty nazwałaś moją przyjaciółkę, ty szmato? O, ale po co od razu używać takich nieładnych słów? Chyba nie chcesz wszcząć bójki na imprezie. Twoja reputacja już i tak nieźle ucierpiała po tym, jak dostałaś łatkę sieroty z patologicznej rodziny. Jak tylko położysz na mnie swoje brudne łapska, nie będzie z niej co zbierać. Będziesz jej obrażała na imprezie w jej własnym mieszkaniu. Rozumiesz to? To ona cię tu zaprosiła do cholery. Okaż trochę szacunku. <laughs> Myślisz, że robicie mi łaskę, zapraszając mnie na tą marną imprezę? <laughs> Musisz być naprawdę głupia. Przyszłam tylko zobaczyć najbardziej żenującą osobę w tym mieszkaniu. O, ach tak, to ty. I co? Może jeszcze naślesz na mnie swojego tatusia z więzienia? Maru, cholera jasna. Puść mnie, ty wariatko! Wiesz, dlaczego już się z tobą nie przyjaźnię, Lili? Bo jesteś wredną, bezduszną, zapchloną suką! A ten cały konkurs? Myślisz, że nie wiedziałam, że to jest tylko pretekst, żeby się ode mnie odciąć? To było lata temu. Nie moja wina, że masz na moim punkcie jakąś obsesję. Złaź ze mnie.
Ej, zabierz ktoś stąd tego szczura, niszczy atmosferę.
Słyszałaś? Wypadł stąd.
Oj, przepraszam, chyba się niejasno wyraziłem. Chodziło mi o ciebie, wielkoucha.
O, co za tupet!
Dobrze wiedzieć, że śmieci same się wyniosły.
Haha, dobre.
Dobra, dobra, koniec tego cyrku. Może się odwrócicie i zajmiecie sobą, co? Goti, ja cię strasznie przepraszam, ale słyszałaś tą szmatę. Nie mogłam pozwolić, żeby się zachowywała jak jakaś patusiara na naszej imprezie. Nie no, spoko, nie mam ci tego za złe. Ale to, co ona powiedziała o tobie... Co, nieważne. O, wiesz, jaka jest Lily. Głupia i tak dalej. Nie przejmuj się tym. Chodź za mną.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
Scout? Co ty tu robisz?
O, Goti mnie zaprosiła. Nie mówiła ci nic?
Nie, nic nie wspominała. <laughs> A to ci niespodzianka.
<laughs> No racja. Też się nie spodziewałem tutaj siebie zobaczyć.
Wiesz co, Scout? Ja nawet się cieszę, że ciebie widzę.
Naprawdę?
No tak. Byłeś bardzo miły, pomagając mi przy sprawdzianie. Dzięki tobie ta impreza teraz się odbywa.
O, no to cieszę się. <laughs> Fajnie, że mogłem pomóc. <laughs>
Tak, też tak myślę. I myślę, że zasługujesz na nagrodę, Scout.
Serio? Jeszcze nigdy nic nie wygrałem. To pierwszy raz.
Cii, cii, cii. Nie mów już nic więcej.
Wow. Nie do końca wiem, czym sobie zasłużyłem, ale chyba muszę robić tego więcej.
No już, uciekaj. Powiedz znajomym.
Tak, dobry pomysł. Dzięki, Marrow. Przepraszam, przepraszam.
Ach, chłopaki. Proste stworzenia. <laughs> Gdzieś to była resztka mojego drinka. O, to chyba ten. Ups. <laughs> Marrow, jak ty się wyglądasz? <laughs> Co jest, Goti? Jak ty wyglądasz? A ty masz okulary na... Popraw sobie. O. O. Marrow, to nie jest czas na jakieś żarty. Twój opiekun. On jest pod domem. Co? No to do cholery jasnej. Ogarniaj się szybko. On zaraz tu wejdzie. Chodź, zabiorę cię na chwilę na balkon. Przewietrzysz się jeszcze przez chwilę. Jak on cię zobaczy w takim stanie, to ja nie wiem. Ja go nawet nie znam. Stara, tak szczerze, to ja go nawet słabo znam. <laughs> Jeszcze tylko łyczka, okej? Nie, nie, zostaw to, Marrow. Zrzuciłaś mi okulary. Jezu, no bo zdjęłaby się po prostu i chodziła bez. Tak, i nie wiedziałabym, gdzie jestem. To tak nie działa. Dobra, tak naprawdę nic na tej planecie nie ma sensu. Jesteśmy tylko małym pyłkiem pośród wielkiej całości. Marrow, na litość boską, chodź. Musisz się przewietrzyć, ale to już. Och, ale mój drink tam został. Tobie już starczy na dzisiaj. Chodź. Głowa mi pęka. Wszystko będzie dobrze, za chwilę wrócisz do siebie. Ale niezła impreza nam wyszła. <laughs>
Sorry, chyba złapałem was w złym momencie.
O, hej Stix, nie, nic się nie stało. Po prostu ogarniam swoją przyjaciółkę, trochę zabalowała.
Aha, rozumiem. Po prostu chciałem ci tylko coś przekazać. Jakaś dziewczyna zwymiotowała przy drzwiach i teraz siedzi pod ścianą i płacze. Chyba powinnaś coś z tym zrobić.
Ach, cholera. Okej, zaraz ją ogarnę. Zostałbyś na chwilę z Marą?
Jasne, spoko, nie ma problemu.
Okej, to ja za sekundę wracam. Marrow, Stix, Stix, Marrow, poznajcie się. A ja spadam na sekundę.
A więc to ty jesteś przyjaciółką Goti? Trochę mi o tobie opowiadała. Cieszę się, że w końcu mamy okazję się spotkać. Ja jestem jej znajomym.
Chyba nie zdążyłam jej o tobie nigdy wspomnieć, ale <laughs> też się cieszę, że w końcu się spotkaliśmy. Przepiękny wieczór. O, a tam się jeszcze coś świeci. Tam tak ładnie.
Ej, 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 spokojnie. Dopiero się poznaliśmy, a ty chcesz już skakać z balkonu? No, chyba nie idzie nam tak źle.
Nie no, co ty, no bo tam tak ładnie się świeciło, <laughs> ale w twoich oczach też się ładnie odbija, powiem ci.
O kurczę. Milutko.
Cie,
O, tak w ogóle może chciałabyś się spotkać kiedyś w jakichś lepszych okolicznościach.
Bardzo chętnie. W końcu jesteś znajomym Goti. To chyba znaczy, że spoko z ciebie gość. Już jestem, już jestem. Sorry, że tak długo.
Nie ma problemu. Chyba dobrze się dogadywaliśmy przez tą chwilę.
O, to świetnie. Tak w ogóle tamta dziewczyna płakała, bo przypomniał mi się jej chomik z podstawówki. Masakra. No ale dzięki ci, Stix, że jej przypilnowałeś, już ją zbieram. Jesteś super, Stix, naprawdę. Nie wiem, jak ci się odwdzięczę. Chodź, Marrow. No, czekaj jeszcze sekunda. Nie możemy, twój opiekun na ciebie czeka.
Do zobaczenia. Chyba.
Cześć, przystojniaku. Nie widziałam cię tu wcześniej. Może potrzebujesz towarzystwa?
Nie, dziękuję. Jestem opiekunem jednej z dziewczyn na tej imprezie.
W takim razie nie było tematu. Przepraszam. Dobry wieczór panu.
O, dobry. Szukam Marrow. Widziała się może gdzieś?
Tak, ja jestem Goti, jej przyjaciółka. Może panu wspomniała o mnie?
O, tak, wspominała. Byliśmy umówieni i miałem ją odebrać o 23. No więc jestem. Gdzie ona jest?
Musiała się odświeżyć. Już tutaj idzie. Za chwilę wracam, dobrze?
No w końcu. Musimy się zbierać w tej chwili.
Jasne. Dzięki ci, Goti. Spoko, nie ma problemu. Trzymaj się. Pa.
No chodź już.
Pa, Maro. Ja chcę spać.
Zdejmę ci sweter. Nie będziesz przecież w nim spała.
Zostaw.
Nie ruszaj się. No już.
Puść mnie, powiedziałam! Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Nie dotykaj mnie.
Marrow, ja tylko...
Nie obchodzi mnie, co tylko. Wyjdź stąd.
Marrow, źle mnie zrozumiałaś.
Powiedziałam, wyjdź stąd do cholery, nie rozumiesz? Wyjdź.
Men who hate you.
For who you love. You'll never stop. Never enough.